Witaj w świecie JCos, Japanese Beauty. Odkryj z JCos najlepsze, co ma do zaoferowania japońska pielęgnacja. Pod jednym szerokim i zaufanym parasolem JCos znajdziesz wiele starannie dobranych, oryginalnych, najwyższej jakości kosmetyków J-Beauty. Powstaliśmy w Stanach Zjednoczonych. Zyskujemy popularność w całej Europie. Jako JCos w świecie urody symbolizujemy międzynarodową i harmonijną współpracę. Nasz międzynarodowy zespół ekspertów dobiera każdy produkt z troską i wyczuciem. W JCos znajdziesz cenione i popularne w Japonii produkty reprezentujące najwyższą jakość i unikatowość japońskiej estetyki. JCos jest więcej niż marką. To styl życia celebrujący holistyczne podejście do zdrowia i pielęgnacji. Oferujemy szeroką gamę kosmetyków, od produktów do włosów po odmładzające preparaty do delikatnej skóry twarzy. Harmonijnie łączymy tradycyjne, naturalne składniki z nowoczesną technologią. Nasze kosmetyki są przyjazne dla planety, są uniwersalne i dokładnie przetestowane, aby były zrównoważone i bezpieczne. W JCos szanujemy i podkreślamy urok różnorodności, kierując swoją ofertę do kobiet w każdym wieku i każdej rasy. W portfolio JCos znajdziesz wszechstronne produkty, dzięki czemu jesteśmy globalną marką dla każdego. Zapraszamy do świata JCos, gdzie tradycja spotyka nowoczesność. Dołącz do społeczności JCos i odkrywaj wybrane dla Ciebie oryginalne kosmetyki wprost z kraju kwitnącej wiśni. Odwiedź my j cos kropka com, aby dowiedzieć się więcej.